Ahoj moi drodzy, miałem szansę obejrzeć pewien film przedpremierowo znanej i różnie lubianej reżyserki, która ma swoje wzloty i upadki, ale trzeba przyznać, że w opowieści o niepokornych jednostkach bardzo łatwo się angażuje i potrafi przyciągnąć do ekranu. Swego czasu znakomitym przykładem był na to Gareth Jones. Tym razem zaś słów kilka o szarlatanie, czyli oczywiście najnowszym filmie Agnieszki Holland. Jeżeli mieliśmy tego Garetha Jonesa, który był postacią takiego typowego, niezłomnego dziennikarza, który nie patrzył na nic, tylko dążył do prawdy za wszelką cenę, no, który rzeczywiście nie miał skazy. On był takim idealistą, był człowiekiem gotowym na absolutnie wszystko, żeby wyjawić prawdę i ponieść tego konsekwencje. Tak bohater nowego filmu Holland jest o wiele mniej jednoznaczny. I wydaje mi się, że ciekawszy. Mamy do czynienia z Janem Mikolaszkiem, czyli tytułowym szarlatanem, człowiekiem będącym niezwykle utalentowanym zielarzem, który tworzy różne mieszanki leków i wydaje je pacjentom na podstawie ich moczu. Ma takie szklane buteleczki przezroczyste, które przystawia do światła i za pomocą patrzenia na to, cóż w tym moczu się objawia, jakie są skazy, jaka jest barwa, jaki jest osad itd., itd., wydaje pewne zalecenia i wyznacza odpowiednie mikstury lecznicze, czyli jakieś tam połączenia ziół. I ja wiem, że to brzmi szarlatańsko niezwykle, ale powiedzmy sobie jedną rzecz od razu. Mikolaszek nigdy nie uważał się za lekarza. Owszem, on mówił, że leczy ludzi, ale jeżeli był pewien, że pacjent musi iść do szpitala, to mu o tym mówił, wysyłał go do lekarza wyższej instancji. Natomiast w innych przypadkach jak najbardziej te mieszanki szykował, ale nigdy nie mówił, że jest doktorem, że jest lekarzem. To była jakoś inaczej skamuflowana funkcja. I ja wiem, że jak myślimy o takich ludziach, to bardzo łatwo pojawiają się motywy, no tak, zabobony na pewno, na pewno jakaś siła sugestii, zioła zawsze coś tam mogą pomóc, zneutralizować, jasne, no ale do wyleczenia daleko, jasne. Tylko ja sobie akurat tak oglądając film Holland pomyślałem, że niby tak się śmiejemy z jakichś takich znachorów i tym podobnych rzeczy, ale zawsze pojawia się taka osoba, do której się jedzie w ostatniej instancji. Jak już szpitale odpuszczą i dzieją się trudne rzeczy i nie bardzo wiadomo, co zrobić, nagle pojawia się ktoś, do kogo trzeba jechać w jakieś dziwne miejsce, kto dotknie w paru miejscach, sprawdzi i nagle wyda lepszą diagnozę niż nie jeden specjalista. I mi się wydaje, że takie osoby są w całej Polsce zdecydowanie. I owszem, większość z nich zarabia na tym grube pieniądze, ale Mikolaszek w tym aspekcie nie jest tak jednoznaczny. No owszem, on z jednej strony nie robi tego za darmo, z drugiej wydaje się, że to leczenie samo w sobie jest dla niego jakąś formą Życia. Życia, dokładnie o to chodzi, bo bez tego leczenia on się czuje niepotrzebny, on w jakiś sposób jest niepełny. Nie może robić tego, do czego został stworzony. Bardzo dobrze widzimy, kiedy Holland pokazuje dwutorowo tą historię, kiedy mamy już Mikolaszka walczącego z komunistycznym reżimem, przy którym już wiadomo, że znalazł się pod ścianą i jego dni są pod wieloma względami policzone. I mamy też drugim torem historię, kiedy on jest młodym chłopakiem, kiedy dorasta, kiedy pewne wojenne wydarzenia pozostawiają silne piętno na jego psychice i wydaje się, że właśnie dlatego jest tak skłonny do leczenia, jakby chciał pewne życie wynagrodzić, pewną rzeczywistość ulepszyć, jakby mógł podarować to, co musiał niestety zabrać. I mieliśmy Garetha Jonesa swego czasu u Holland i mieliśmy postać w jednym punkcie. To jest taka bardziej klasyczna biografia, kiedy dowiadujemy się, jak się ten bohater zmieniał i jak stawał się tym, kim jest teraz. I Mikolaszka bardzo łatwo byłoby stworzyć takiego, no nie wiem, człowieka, który pomaga ludziom wbrew wszystkim, który chce dla nich naprawdę dobrze, jest wspaniałomyślny, genialny, ale Mikolaszek ma tutaj takie cienie, ma taką ciemną stronę, która jest i druzgocąca, i fascynująca, bo owszem, on jest w stanie to życie dać, podarować, pożyczyć albo i dać pieniądze, żeby rodzina mogła jechać z dzieckiem nad morze, żeby mogło poddychać innym powietrzem i wracać do zdrowia. Z drugiej strony jest to człowiek skłonny do pozbawienia w pewien sposób życia albo wydania wyroku, jeżeli sprawi to, że będzie mógł wykonywać swój zawód. To jest u niego bardzo ciekawe, nie można go tak jednoznacznie przyszkować na doktora Jekylla i Mr. Hyde'a. To nie jest tak, że on ma dobrą i złą stronę. Wydaje się, że on jest w stanie poświęcić wszystko do leczenia. Jest skłonny do szantażu, jest skłonny do wydania wyroku, jest skłonny do pogrążenia drugiego człowieka, jeżeli to może sprawić, że będzie mógł dalej leczyć. I tu się pojawia zasadnicze pytanie. Czy to jest jeszcze egoizm, w którym Mikolaszek układa pewne rzeczy takiej osoby, żeby było łatwo, przyjemnie i dobrze, żeby się czuł? Czy tak naprawdę on robi to wszystko, żeby się owszem ładnie i przyjemnie czuł, ale dlatego, żeby leczyć? Czy on to robi dla siebie jako człowieka, czy dla siebie jako lekarza? I to jest taki rozdźwięk, który jest w tym filmie fascynujący, który sprawia, że bardzo trudno go ocenić. Że nawet jeżeli zrobi coś bardzo złego, druzgocącego, takiego, co zostaje w głowie i pozostawia ogromny ślad, to wciąż jest z tyłu głowy, czy on nie zrobił wszystkiego w swoim życiu, żeby być lekarzem. Jeżeli on się będzie dobrze czuł, jeżeli on będzie w dobrej kondycji, to on będzie mógł wciąż leczyć. A jeżeli nie postawi na ten egoizm, to nie będzie mógł leczyć, nie będzie mógł ratować ludzi. To nie jest takie jednoznaczne i to mi się bardzo podobało w filmie Holland, że postawiła tutaj człowieka no, na takim rozdrożu i nie jest wcale łatwo go tak przyporządkować, powiedzieć, że był dobry czy był zły. Tak samo wygląda sytuacja jego, można powiedzieć, kooperacji, bo z jednej strony jedne wojenne wydarzenia wywarły ogromny wpływ na jego psychikę. Były pod wieloma względami bardzo druzgocące. Z drugiej, no też kolaboracja w czasie wojny z Niemcami w pewien sposób może się wydać dla niektórych niewybaczalna, a z drugiej właśnie, myśląc sobie tak logicznie, Mikolaszek mógł dojść do wniosku, że jeżeli to sprawi, że będzie mógł leczyć, to jest skłonny to zrobić. Podobnie wygląda kwestia komunistycznej rzeczywistości. Kiedy był lekarzem wysoko postawionych ludzi, wszystko było ok. Kiedy się to skończyło, no już reżim go przyciska. Także to Mikolaszek jest ciekawą postacią. Z jednej strony chce się poświęcić ludziom, chce zrobić dla nich wszystko, pracuje dłużej niż powinien. Z drugiej potrafi ludzi szantażować, potrafi ludzi wykorzystywać, jeżeli to sprawi, że będzie czuł się dobrze i jeżeli to sprawi, że jego życie będzie łatwiejsze i prostsze. I nie ma w tym wypadku miejsca na półśrodki, na wybaczenie, albo idzie się za Mikolaszkiem i się go wspiera i jest się u jego boku, albo nie. Także mamy tutaj człowieka uwikłanego w wielką politykę i wielką historię, która no, trochę go lepi, trochę go układa, trochę go ugniata i widać, że to jest jakiś konik Holland, która uwielbia ludzi, którzy wchodzą w imadło historii i próbują jakoś się z niego wyrwać, jakoś się ocalić. Sytuacja Mikolaszka była o tyle trudniejsza, że był także homoseksualistą. No i nie oszukujmy się, to także w wielu aspektach władzy nie było widziane zbyt przychylnie. No i być może także dlatego Mikolaszek posunął się do podjęcia pewnych decyzji, aczkolwiek zmierzając bliżej zakończenia, no tu też można mieć jakieś wątpliwości. Sposób, w jaki Iwan Trojan gra Mikolaszka, sposób, w jaki pokazuje jego emocje, to co się w nim kłębi bardzo w środku, to co bardzo chowa w sobie i czasami wypowiada jakimś jednym suchym zdaniem, które nie oznacza do końca wszystkiego. Jest coś magnetycznego w tej postaci i odstręczającego jednocześnie. I to kapitalnie udało się Holland zawrzeć. Czasami Mikolaszek to jest człowiek złoty, człowiek, którego chciałoby się chwalić i powiedzieć mu, że robi wszystko, co może i naprawdę nie powinien się tak przepracowywać, a czasami ma się ochotę powiedzieć mu, że jest śliski, że jest ohydny, że jest okrutny. Jeżeli wywoła się takie emocje postacią, no to ten film będzie magnetyczny. Nawet jeżeli jest opowiedziany dość standardowo, nawet jeżeli w kwestiach formalnych Holland niczym nie zaskakuje, to mając tak magnetyczną postać, tak ciekawie spiętrzając emocje, tak bardzo dobrze operując takimi, można powiedzieć, przekładniami uczuć i emocji, z jednej strony pozytywnych, z drugiej troszkę bardziej negatywnych i łącząc to w całość tworzy się jakaś mieszanka, która jest intrygująca. Jestem ciekaw, co się dzieje z Mikolaszkiem. Jestem ciekaw zresztą początku jego drogi, dlaczego on się tak związał z tym zielarstwem, w jaki sposób on był w stanie odkrywać tajemnice zdrowia z malutkich buteleczek. To jest w ogóle niesamowita opowieść i wydaje się jakąś ogromną, zbudowaną na grubych niciach fikcją. No tymczasem rzeczywistość, jak to uwielbia robić absolutnie, zaskakuje, jest niedościgniona, oferuje najlepsze scenariusze i ten scenariusz bardzo solidnie Agnieszka Holland wykorzystała. Nie wybija się ten film może ponad większość biografii, nie jest to coś zaskakującego, coś takiego, co obejrzymy, będziemy tego niezłomnie wracać, ale jest to bardzo solidne przedstawienie niejednoznacznej postaci, która żyła w bardzo trudnych czasach, która nieraz no i grała z ogniem, mówiąc otwarcie, i która wbrew tym wszystkim emocjom, egoizmowi, dobrodziejstwu w pewien sposób, zawsze była wierna sobie i to można z jednej strony podziwiać i to może też odpychać, ale to też sprawia, że patrzymy na ten film, że oglądamy go i z każdą minutą jesteśmy coraz bardziej ciekawi, co się tam dzieje, co będzie dalej, jak to się wszystko zakończy. I zakończenie jest bardzo mocne, muszę to powiedzieć. Emocjonalnie jest tak kapitalnie zbudowane i to na tak prostych tonach, ale uderzających mocno. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że to będzie tak uderzające w pewnym momencie. I duży, duży szacunek za wyczucie, za dobranie obsady. No Iwan Trojan jest znakomity. Dobrze się ten film ogląda, on ma w sobie jakąś siłę przyciągania. Człowiek jest autentycznie ciekaw, czego jeszcze się o Mikolaszku możemy dowiedzieć, co jeszcze ten człowiek sobie kryje, bo chwilami jego twarz jest tak absolutnie nieprzenikniona, tak bardzo zaangażowana w tą pracę, że wydaje się, że ten człowiek nie ma w sobie żadnych zagadek, nie ma żadnych tajemnic, że jest po prostu pracoholikiem. A tymczasem jednak kłębi się w nim bardzo dużo i Holland z dużym doświadczeniem i wyczuciem to przekazuje. Nie jest to może jakiś wybitny film, ale dobre, bardzo umiejętne, sklecone kino ze znakomitą główną rolą i magnetyczną opowieścią, trzeba to powiedzieć sobie jasno. I myślę, że nie zdziwi Was moja ocena dla tej produkcji, którą jest 7 na 10, dobre kino, świetna główna rola, no niesamowita historia pod wieloma względami. Dobrze, nie będę przedłużał, bo i tak wyszło o wiele, o wiele dłużej niż myślałem. Mam nadzieję, że Wam się mimo wszystko miło słuchało, nawet jeżeli się powtórzyłem, to i ówdzie. Jeżeli tak, to subskrypcja, czy łapka w górę mile widziana, aż nie wymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, link do niego w opisie. No i co, widzimy się wkrótce na innej recenzji opowieści. Do zobaczenia, na razie, cześć.